Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Zgodnie z obietnicą z ostatniego filmu, dziś zmierzymy się z pytaniami, jakie Sąd Okręgowy w Gdańsku skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w zakresie dawnej umowy G-Money Banku. Sąd Okręgowy w Gdańsku skierował do T S U E pięć, pięć pytań. Część z tych pytań pokrywa się z treścią uchwały, jaka miała zapaść w Sądzie Najwyższym w zakresie przedawnienia roszczeń, a także elektryzującego zagadnienia, jakim jest korzystanie z roszczenia z tytułu bezumownego korzystania z kapitału, którymi banki straszą kredytobiorców. Szanowni Państwo, pytania, które zostały skierowane przez Sąd Okręgowy w Gdańsku, dotyczą dawnej umowy G-Money Banku i to jest bardzo istotne, ponieważ umowa ta miała dosyć specyficzny zapis w zakresie sposobu, w jaki bank ustala kurs waluty do regulowania czy to kapitału, kwoty kapitału kredytu, czy też do poszczególnych rat kredytowych. Zapis ten składał się z dwóch czynników, czyli że kurs banku składał się z średniego kursu Narodowego Banku Polskiego plus marży banku, którą to bank ustalał arbitralnie. Jest to dosyć istotne zagadnienie, bo Sąd, Sąd Okręgowy, który to pytanie skierował do, do T S U E, wskazał w jednym z pytań, że w jego ocenie można byłoby część tej klauzuli uznać za abuzywną, jednocześnie pozostałą jej część uznać za uczciwą. Czy tak jest? Czy to jest słuszne stanowisko? Dowiemy się w, w dzisiejszym filmie, odpowiadając na te pytania po kolei. Serdecznie Państwa zachęcam do zapoznania się z naszym artykułem. Link do artykułu znajdą Państwo w linku do, do, w opisie do niniejszego filmu. Tam będą Państwo mieli odesłanie do artykułu, jaki również przygotowaliśmy dla Państwa pod kątem właśnie tych zagadnień, którymi, nad którymi T S U E będzie pochylał się dwudziestego dziewiątego kwietnia, bo taka jest planowana data tej publikacji i miejmy nadzieję i trzymajmy kciuki, że, że w tym dniu Trybunał ten wyrok wyda. W publikacji na naszej stronie internetowej znajdują się również pytania, e, jakie Sąd Okręgowy do Trybunału skierował wprost. Są one bardzo obszerne, więc nie będę tutaj ich przytaczał. Natomiast zachęcam Państwa, żeby po prostu na bieżąco śledzić e, i być na bieżąco z tym, co mówimy podczas niniejszego filmu. Pierwsze pytanie dotyczy istotnej kwestii, jaką jest e, zawarcie aneksu, e, który uszczegóławia czy próbuje doprecyzować kwestię ustalania kursu waluty przez bank w tabeli kursowej banku, a również nowelizacja ustawy Prawo bankowe z dwa tysiące jedenastego roku. Sąd Okręgowy powziął wątpliwość, czy jeżeli taki aneks został zawarty już po wejściu w życie tej ustawy, to czy postanowienia zawarte w pierwotnej umowie zostały już uznane za zmienione na uczciwe, czy też nie.
Tutaj musimy sobie powiedzieć wprost i odesłać tutaj do treści dyrektywy, również kodeksu cywilnego, że abuzywność ocenia się na chwilę zawarcia umowy. Jakby późniejsze regulacje czy wpływ zmian nie powinien mieć wpływ na ocenę samej umowy. Więc tutaj sąd okręgowy, i co ma się spodziewać, że Trybunał wskaże właśnie ten kierunek, powinien skupić się właśnie na ocenie umowy i ewentualnie czy aneks zawierający tę klauzulę daje podstawy do tego, że klient czy konsument w sposób swobodny, świadomy i wolny w powzięciu o pełen wachlarz informacji, jakie powinien mu przedstawić bank, mógłby uzdrowić tą umowę. Samo zawarcie aneksu nie prowadzi do uzdrowienia tej umowy, czyli nie powoduje, że nagle zapisy nieuczciwe zrobiły się uczciwe. Nie taki był cel aneksu, nie taki był również cel e, i zakres regulacji nowelizacji prawa bankowego w dwa tysiące jedenastym roku. Trzeba sobie powiedzieć wprost, szanowni państwo, że konsument jest stroną słabszą z, z, w stosunku z w relacjach z bankiem. E, nie ma takiego pełnego, e, pełnej wiedzy informacji, nie ma pełnego dostępu do informacji i takiej pozycji negocjacyjnej, jaką ma bank. W związku z tym powinien podlegać większej, większej ochronie. Co się z tym wiąże? Aneks, który klient zawarł, nie był na, nacelowany, czy nie był ukierunkowany na to, żeby taką umowę uzdrowić. Celem było danie klientowi możliwości pozyskiwania franków w innym źródle niż bank i według innego miernika czy kursu niż, niż ten widniejący w tabeli kursowej banku. Natomiast żaden aneks nie powinien spowodować tego, że nagle umowa stała się uczciwa i sąd nie powinien rozpatrywać abuzywności tych zapisów umownych i w podjęciu decyzji, że są one nieuczciwe, skutku, czyli czy umowa wiąże nas dalej, czy na ingerencja umowa jest na tyle duża, że bez tych zapisów umowa musiałaby upaść w całości. W naszej ocenie na to pytanie Trybunał powinien odpowiedzieć w tym kierunku, że taki aneks nie powoduje tutaj braku konieczności analizowania treści umowy, sąd powinien tę umowę zweryfikować. Drugie pytanie oraz trzecie pytanie ze sobą się wiążą, więc odpowiemy na nie w sposób tutaj zbiorczy, spójny, tak aby, aby ta odpowiedź dawała Państwu możliwość zanalizowania całej sytuacji. Jest to pytanie właśnie dotyczące wprost sposobu, w jaki bank B P H czy dawny G-Money Bank w swoich umowach ustalał kurs waluty, czyli właśnie jest to ta klauzula, gdzie mamy średni kurs M B P plus marża banku, którą to właśnie bank ustalał w sposób arbitralny. Sąd się pyta, czy jest możliwość, aby uznać tylko część tej klauzuli za nieuczciwą, czyli tą marżę banku, którą bank samodzielnie ustalał, a pozostawić dalszy człon tego zapisu, czyli średni kurs M B P. Analizując dokładnie orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na kanwie podobnych spraw zapadłych we wcześniejszych okresach, Wskazać należy, zgodnie z artykułem szóstym tej dyrektywy, że sąd nie ma możliwości żadnej ingerencji w treść zapisu nieuczciwego, czy w treść a, a zapisu, który został uznany, czy jest kwestionowany przez konsumenta. Sąd ma za zadanie doprowadzić wszelkimi możliwymi sposobami przewidzianymi w porządku prawnym do tego, że jeżeli dany zapis czy dany warunek umowny jest nieuczciwy, aby nie wiązał on stron. Tym samym dyrektywa i wykładnia dokonana przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej sprzeciwia się temu, żeby sąd w sposób pozytywny bądź negatywny ingerował w treść umowy. Tutaj przez sposób ingerencji pozytywnej należy rozumieć pewne dokonanie pewnej zmiany zapisu umownego, czy też zmiany warunków umowy w taki sposób, aby odpowiadała ona prawu. Przez ingerencję, przez ingerencję negatywną należy właśnie tutaj rozumieć usuwanie tylko części zapisu i pozostawanie jej dalszej części w sposób tutaj wiążący. Co więcej, warto wskazać na przykładzie wyroku państwa Dziubak, a także stanowiska Rzecznika Generalnego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który bardzo trafnie wskazał, że sąd nie ma prawa twórczej ingerencji w treść umowy. Sąd musi określić, że jeżeli dany zapis w jego ocenie jest abuzywny, to wyciągnąć z tego konsekwencje w postaci braku związania stron umowy tym zapisem, a jeżeli bez tego zapisu umowa nie mogłaby dalej być, być wykonywana, wówczas sąd orzeka, że umowa jest nieważna. Pytanie czwarte dotyczy bardzo ciekawej kwestii, która poniekąd będzie wiązała się z kwestią przedawnienia roszczeń. Sąd Okręgowy pyta Trybunał, czy w przypadku, kiedy wyrok będzie miał charakter konstytutywny, to wszelkie roszczenia powinny być w, w, wymagane właśnie z chwilą prawomocności wyroku. W naszej ocenie jest tutaj pewna, bym powiedział, niespójność czy, czy, czy brak przedstawienia pełnego obrazu e, sytuacji, ponieważ e, wyrok może być konstytutywny bądź deklaratoryjny. Deklaratoryjny, czyli potwierdzający pewien fakt w danym momencie czasu, czyli chwili zawarcia umowy. Wyrok konstytutywny e, kształtuje się w chwili e, orzeczenia, że wyrok jest prawomocny, wówczas wszelkie konsekwencje będą się z tym wiązały właśnie od momentu prawomocności wyroku. Sąd tutaj okręgowy jakby pośrednio sugeruje, że wyrok powinien mieć treść konstytutywną, natomiast tak jak Państwu wspomnieliśmy na samym początku naszego spotkania, ocenę abuzywności dokonujemy na chwilę zawarcia umowy. Czyli my niejako potwierdzamy, że w chwili zawarcia umowy te postanowienia były nieuczciwe. Przywracamy tutaj równowagę kontraktową stron, tą rzeczywistą równowagę kontraktową stron, doprowadzając do takiej sytuacji, w której klient byłby związany umową bez treści tych nieuczciwych zapisów. Więc y, uważamy, że samo uznanie, czy um, zapisy są te, y, nieuczciwe, czy nie, powinno mieć charakter deklaratoryjny, czyli ten wyrok stwierdzający abuzywność ma charakter deklaratoryjny. Natomiast w przypadku skutku nieważności Ten charakter deklaracyjny się utrzyma, to będzie musiał już pewnie ocenić sąd krajowy w oparciu o przepisy krajowe. Natomiast bardzo istotne z punktu widzenia prawa i skutków, jakie się będą wiązały z przyjęciem czy to wyroku deklaracyjnego, czy konstytucyjnego, będzie wpływ przede wszystkim na kwestię wymagalności roszczeń i także kwestię przedawnienia. Więc jest to bardzo istotne zagadnienie i myślę, że tutaj T S U E na pewno da jakąś jasną wskazówkę, w którą stronę to powinno zmierzać. W naszej ocenie powinien być to wyrok deklaracyjny, czyli potwierdzający pewien stan rzeczy w chwili zawarcia umowy. Szanowni Państwo, ostatnie pytanie, z pozoru bardzo błahe, dotyczy kwestii obowiązku informacyjnego, jaki spoczywa na sądzie w przypadku, kiedy uzna, że dany zapis jest nieuczciwy. Trybunał kilkukrotnie wskazywał, że jeżeli sąd zbada, że dany zapis umowny jest nieuczciwy, powinien o tym fakcie kredytobiorcę czy konsumenta poinformować. Poinformować go również o tym, że skutkiem uznania tego zapisu za abuzywny jest brak jego związania, czyli że on nie będzie wiązał stron. Co się z tym wiąże, może też dojść do jakichś rozliczeń pomiędzy na przykład właśnie konsumentem a bankiem. A jeżeli bez tego nieuczciwego zapisu umowa nie może dalej być obowiązywana, to również powinien wskazać na kwestię upadku umowy w całości i konsekwencji z tym związanych w postaci konieczności rozliczenia się z bankiem kwotą kapitału, czyli powstawienia tej pozostałej kwoty kapitału w stan natychmiastowej wymagalności. Natomiast tutaj zostało jeszcze przemycone pytanie, czy o jakichkolwiek innych roszczeniach bank, sąd również powinien informować konsumenta. No, w naszej ocenie trudno mówić, żeby sąd informował konsumenta o roszczeniach, które po pierwsze yy, nie mają oparcia w przepisach prawa, yy, będą sprzeczne z dyrektywą, a mam tutaj na myśli roszczenia, którymi w ostatnim czasie straszy sektor bankowy, czyli bezumowne korzystanie z kapitału. W naszej ocenie, gdyby tutaj te roszczenia były zasadne, to one by prowadziły do obejścia dyrektywy, ponieważ konsument de facto straciłby ochronę prawną. Co z tego, że on by wystąpił do sądu o uznanie tych klauzul za nieuczciwe, skoro bank miałby możliwość na podstawie innych przepisów dochodzić od niego tożsamych kwot czy podobnych, tylko na innej podstawie prawnej. Właśnie taki jest cel dyrektywy i sankcja tego stosowana przeciwko konsum-, przedsiębiorcom, którzy nie stosują się do uczciwości w umowach, że muszą ponieść tego konsekwencje. Nie tylko braku związania daną umową, ale również konsekwencje ekonomiczne, żeby to było dotkliwe i odczuwalne i taki też jest długofalowy efekt dyrektywy. Więc w naszej ocenie sąd nie powinien informować konsumenta o roszczeniach, które są wątpliwe, niejasne bądź nie mają podstawy prawnej. A co więcej, pozostaje mieć nadzieję, że Trybunał odniesie się do tego faktu, wskaże, że tego typu roszczenia są niezasadne, byłyby sprzeczne z dyrektywą i rozwiążą wątpliwości, jakie się w ostatnim czasie pojawiają właśnie w doktrynie, czy w, o, czy w opinii publicznej, czy w debacie publicznej, w której to jedna strona, czyli prawnicy, wskazują, że brak jest podstaw prawnych do dochodzenia tego typu roszczeń, a banki wskazują wręcz przeciwnie, że mają podstawy i że tego typu roszczenia będą formułowane wobec kredytobiorców. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ta analiza i przyjrzenie tych pytań pozwoli Państwu Z niecierpliwości oczekiwać wyroku, który będzie miał miejsce za niespełna tydzień. Pozostaje nam mieć nadzieję, że spośród wszystkich trzech wyroków istotnych, które miały zapaść w kwietniu, czyli dwóch uchwał Sądu Najwyższego i wyroku Trybunału, ten ostatni zapadnie i będziemy z niecierpliwością czekali na uchwały majowe, które ma wydać Sąd Najwyższy, również w sprawach frankowych. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.